Co to Blitzkrieg? Czym był Blitzkrieg? Oczywiście Blitzkrieg z niemieckiego wojna błyskawiczna, czyli zaskoczenie przeciwnika uderzeniem sił zbrojnych, przeprowadzenie szybkiego, zmasowanego ataku z zastosowaniem głównie broni pancernej oraz innych rodzajów uzbrojenia wspierających te główne uderzenia broni pancernej. Więc z zaskoczenia dużymi siłami i do tego środkami mogącymi się bardzo szybko przemieszczać. Ale zanim zaczniemy mówić o tym Blitzkriegu takim bliższym nam, to należy wspomnieć o początkach. A początek to pierwsza wojna światowa i Alfred von Schlieffen, który to zaplanował szybki, wręcz jak na ówczesne czasy bardzo szybki, błyskawiczny atak na Francję, pokonanie jej w sześć tygodni i możliwość przerzucenia tych sił już zwycięskich na wschód. Na wschód, gdzie mobilizująca się Rosja mogła już by stanowić zagrożenie. I był to tak zwany plan Schlieffena. Oczywiście się nie udało, Niemcy ugrzęźli i rozpoczęła się pierwsza wojna światowa, która z wojną błyskawiczną nie miała nic wspólnego. Ale rozwinięciem i takim twórcą w nowoczesnym znaczeniu Blitzkriegu z użyciem najnowocześniejszego uzbrojenia, czyli czołgów, był Heinz Guderian, który w tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku wydał książkę Achtung Panzer. Zawarł tam opinię, że należy wykorzystać silne oddziały pancerne i wykonywać szybkie uderzenia, ale bez wzmacniania się na zdobytych pozycjach, bez umacniania się na tych pozycjach, tylko kontynuowanie uderzania i próba rozbicia sił obrońców. Więc siły pancerne, ale oczywiście ze wsparciem jednostek potrafiących utrzymać to bardzo szybkie tempo, czyli po prostu chodzi tutaj o jednostki piechoty zmotoryzowanej i uderzenie na przeciwnika, na zgrupowania przeciwnika i próba maksymalnie szybkiego pokonywania tego przeciwnika i uderzania dalej. Pamiętajmy, że te siły pancerne już wówczas było wiadomo, że bez osłony piechoty niestety są bardzo mocno narażone na obronę, na wrogi ogień. Dlatego należało użyć piechoty zmotoryzowanej. Zwykła piechota była po prostu zbyt wolna, więc dlatego musiała być ona maksymalnie zmechanizowana, zmotoryzowana. Ale do tego zakładano wykorzystywanie kolejnej bardzo nowoczesnej broni, czyli samolotów. Samolotów, które miały uderzać na przeciwnika, czyli najczęściej samoloty szturmowe. Do tego oczywiście wywiad, przeprowadzać wywiad, żeby wiedzieć, gdzie jest przeciwnik, gdzie uderzyć, jak to zrobić, żeby to uderzenie, żeby ten blitzkrieg był jak najskuteczniejszy i spełniał swoją rolę. Czyli coś, co jest dzisiaj oczywiste, czyli lotnictwo, piechota zmechanizowana i broń pancerna, to właśnie Hans Guderian niejako opisał to w słowach, jak należy te siły wykorzystać. O lotnictwo oczywiście chodziło mi o rozpoznanie, a nie o działania wywiadowcze. Niemcy wykorzystali taką taktykę w czasie kampanii we Francji w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku, gdzie tak zwana pancerna pięść, pancerne pięści mogły na głównych kierunkach rozbijać siły francuskie, siły raczej francusko-brytyjsko-polskie. Tu warto wspomnieć o czymś równie ważnym, bez czego blitzkrieg jest niemożliwy, czyli zapewnienie odpowiedniego zaopatrzenia. Pojazdy wojskowe spalają bardzo dużo paliwa, wymagają części i oczywiście amunicji. Po co nam szybkie czołgi, jeśli są to czołgi, które nie mogą niszczyć przeciwnika, chyba że ten przeciwnik zwiewa. Żołnierze też oczywiście muszą coś jeść. I to właśnie taki szybki atak to też muszą być odpowiednio rozwinięte linie logistyczne. Coś, co możemy właśnie obserwować cały czas w przekazie medialnym, że Blitzkrieg napotkał opór obrońców, do tego zawaliły linie zaopatrzeniowe. I właśnie Blitzkrieg, te szybko przemieszczające się siły uderzające na kierunki, które są w stanie rozbić i spowodować, że przeciwnik nie może w skuteczny sposób się obronić, to też pamiętajmy, Blitzkrieg to taka wojna manewrowa. Oskrzydlenie przeciwnika, a dzięki temu, że uderzamy z boku, a niekiedy z tyłu, możemy omijać, można było omijać fortyfikacje, miejsca przygotowane do obrony i uderzać z kierunków, gdzie ta obrona po prostu była o wiele mniej skuteczna. Ale oczywiście szybkie uderzenie to też szybkie linie zaopatrzeniowe i tylko wówczas takie uderzenie może być skuteczne. Po prostu nawet jeśli te oddziały pancerne mają z sobą logistykę, to jednak ta logistyka wystarcza na jeden, dwa, trzy dni. I wtedy niestety wychodzą też wady Blitzkriegu, ponieważ należy zabezpieczyć linie logistyczne i ta logistyka musi być naprawdę bardzo skuteczna. Więc to nie tylko opór, ale też logistyka. Dlatego w tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku w ataku na Z S R R w pewnej części to też się nie udało, ponieważ jednak to zaopatrzenie, przewożenie tego wszystkiego też nie było takie proste. Coraz bardziej wydłużające się linie zaopatrzenia to jest olbrzymi problem. Niech się te siły pancerne wbiją sto kilometrów przeciwnika, to musimy dotrzeć sto kilometrów w głąb, wrócić, załadować i znowu tam pojechać. Jeśli to jest dwieście kilometrów, to już musimy pokonać czterysta kilometrów w jedną i w drugą stronę. Nie licząc dojazdu do magazynów, fabryk, a Blitzkrieg ma to do siebie, że jeśli przeciwnik nie jest całkowicie rozbity, to państwo nie upadło kompletnie, to jednak część oddziałów wroga może atakować linie zaopatrzeniowe, po prostu wyhamowując ten blitzkrieg. Ale jak pokazały przykłady z ataku na Francję, czy też na przykład z wojny sześciodniowej, gdzie to Izrael, można powiedzieć, przeprowadził taki blitzkrieg. W odpowiednich warunkach blitzkrieg jest czymś bardzo, bardzo skutecznym, ponieważ ta szybkość, moc uderzenia, do tego skoncentrowanie tych uderzeń w rejony, które łatwiej złamać, to wszystko powoduje, że w sprzyjających warunkach, czyli przy niewystarczającej obronie oraz przy odpowiednim zaopatrzeniu, po prostu sukcesy, przynajmniej początkowe, przez pierwsze kilka dni czy tygodni, mogą być bardzo, bardzo duże. Ale raczej tu mówimy o dniach, a nie tygodniach. Więc jak widać, historia Blitzkriegu ma już, można powiedzieć śmiało, sto lat, chociaż ten Blitzkrieg, który miał być wojną błyskawiczną w czasie pierwszej wojny światowej, nie był tego typu Blitzkriegiem, jak najczęściej o nim myślimy. Tam jednak jeszcze nie było broni pancernej, te, ten, można powiedzieć, broń, lotnictwo, czy też samochody, samochody opancerzone, to wszystko dopiero zaczęło się niejako pojawiać. Dopiero druga wojna światowa pokazała, jak to wszystko działa. A Guderian po prostu zaplanował to i pokazał, że państwo, które nie jest może tak silne, nie jest gotowe na bardzo długo, długą, długotrwałą wojnę, również może być agresorem, ponieważ wychodzi z założenia, że po szybkim, mocnym uderzeniu rozbije obronę przeciwnika, zajmie ten region, obszar, który ma w planach i będzie w stanie wygrać taki, taką wojnę, taki pojedynek. Dziękuję za uwagę, oczywiście zapraszam na inne materiały. Do zobaczenia i usłyszenia ponownie.